Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 12 sierpnia 2022 roku. No i co, zobaczmy, co dzisiaj będzie w sklepie. Uwaga, uwaga. Zestaw owocowe grono, ok, czyli nowy skin owocowa piękność za 1200, tak się prezentuje, taki mamy style, czyli słodko-gorzka owocowa piękność, ok, tak się prezentuje skinek. Dalej mamy truskawkowy tłuczek za 800, słodkie owocki za 300 i cały zestaw owocowe grono za 1700. Ok, mam zestaw geometrik za 2100, fałdolcy 1500, geometrik za 1500, kilo sześcian za 1200, sześcienna asymilacja za 500, morderca żołądków za 1500, cieplarniak za 1500, licznik grillów za 800, kolczasta kralnica za 800, Feniks za 1200, dziesiątka za 800, jak słodko za 300, klepanka za 500, zabójczy urok za 500, sos za 300, no i co? Marvel nadal w sklepie, tak jak był. I to chyba będzie tyle. Tak, i to tyle, także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, dzisiaj nowy skin, więc w sumie spoko. No i tyle, siemaneczko.